Moje uszanowanie. Witam Państwa serdecznie w zapowiedzi 11. kolejki Saltex czwartej ligi. Dziś muszę zastąpić niestety niedysponowanego pana Kindra, któremu życzę z tego miejsca szybkiego powrotu do zdrowia. No więc zaczynajmy. Małapanew już w najbliższą niedzielę spotka się w meczu wyjazdowym z rezerwami MKS-u Kluczbork. W tym miejscu może tradycyjnie przypomnijmy, co działo się w ostatniej kolejce 10. A więc tak, Chemik Kędzierzyn-Koźle u siebie przegrał z MKS-em Gogolin 0-1, GLKS Kietrz ze Śląskiem Łubniany przegrał 0-2, Czarni Otmuchów z Ligotą Turawską wygrali 2-0, Tor Dobrzeń Wielki Skalnik Gracze 3-0, Spartak Paczków MKS drugi Kluczbork 4-1, Małapanew Ozimek OKS Olesno 5-1, MKS Pogoń Prudnik Olimpia Lewin Brzeski 2-2 oraz Piast Strzelce Opolskie Orzeł Źlinice 2-1. I po tej kolejce sytuacja w tabeli wygląda mniej więcej tak, a nawet nie mniej więcej, tylko w 100%, że prowadzi Tor Dobrzeń Wielki, który ma na koncie 21 punktów i tylko lepszą różnicą bramek wyprzedza drugich Czarnych Otmuchów. Następnie trzeci jest Orzeł Źlinice, który ma 19 punktów, tyle samo punktów ma również czwarty Piast Strzelce Opolskie. I następnie miejsca 5, 6, 7 zajmują drużyny, które mają na koncie 17 punktów i wśród nich jest szósta Małapanew, stosunek bramek 23-14. A nasz przeciwnik, czyli MKS Kluczbork, jest dziewiąty z dorobkiem 14 punktów i stosunek bramkowy 22-16. Drużyna MKS-u na początku sezonu radziła sobie świetnie, wyśmienicie, liderowała tabeli. Pierwsze 6 spotkań wygrali, siódme także wygrali i to aż 7-0 zespołem z Kietrza, jednak OZPN zweryfikował ten wynik jako walkover dla drużyny z Kietrza. No i wtedy zaczęło się pasmo nieszczęść dla drużyny z Kluczborka, rezerw Kluczborka, bo ostatnie 3 spotkania przegrali. Najpierw 1-3 z Otmuchowem, następnie ulegli Torowi Dobrzeń Wielki 0-1 i ostatnio przegrali 1-4 w Paczkowie ze Spartą. I ten mecz był bardzo dziwnym meczem, ponieważ drużyna z Kluczborka musiała grać w 9 od początku, ponieważ miała bardzo duże problemy kadrowe. Jednak na mecz z Małą Panwią mają wrócić wykartkowani piłkarze, a także mają grać zawodnicy z juniorów starszych, ponieważ ta drużyna pauzuje. Więc teraz może przejdźmy do naszej ekipy pomarańczowo-czarnych hutników. Wiemy na pewno, że nie zagra w niedzielę Michał Noga. Ja wiem tyle, a resztę informacji na temat kadry zespołu na niedzielny mecz Opowie o tym nasz trener Łukasz Wicher. Halo panie Łukaszu.
Trenerze, już w najbliższą niedzielę o godzinie 15 w Kluczborku zmierzymy się z drugą drużyną MKS-u. I jak w związku z tym przedstawia się sytuacja kadrowa w naszej drużynie? Kto jest, kogo nie ma? Jak wygląda nasza siła przed tym ważnym spotkaniem?
Jeszcze 3 dni, licząc dzisiejszym z tego meczu, także wiele rzeczy może się zdarzyć i zmienić. Kogo nie będzie, no, tak naprawdę nie ma jakichś znaczących sygnałów o tym, że kogoś na 100% nie ma, natomiast no, pod znakiem zapytania dużym Grzegorz Hansz, który już od kilku tygodni nie trenuje, choroba, później zajęcia, studia i tak naprawdę nie wiem, czy w niedzielę będzie do dyspozycji. Chory pozostaje Bartek Momot, no i wyjazd zgłosił na weekend już wcześniej Dawid Czapliński, także tutaj też najpewniej będziemy musieli się obyć bez Dawida. Pod znakiem zapytania Grzesiu Kielanowski. Także nie wygląda to najlepiej, ale tak jak mówię, do niedzieli wiele może się zdarzyć i wszystko się okaże w niedzielę.
No, nasze ostatnie potyczki z Kluczborkiem, trzeba powiedzieć, raczej były no, <laughs> po stronie Kluczborka, ale teraz, jak wiadomo, ostatnie trzy mecze Kluczbork przegrał. Czy może tym razem jest szansa odwrócić tę passę?
To tak naprawdę wszystko determinuje to, co będzie zrzucone z pierwszego zespołu. Jeżeli trener Bienias dostanie znaczące posiłki z kadry pierwszego zespołu, no to tak jak to było w Kluczborku, będziemy jechali po najniższy wymiar kary. Natomiast jeżeli tego zrzutu dużego nie będzie, to idziemy na zwycięstwo, bo zespół z Kluczborka jest jak najbardziej, jeżeli chodzi o tą drugą drużynę, w naszym zasięgu. Natomiast tak jak pan powiedział wcześniej, mecz w Ozimku w tamtym sezonie, gdy przyjechały te rezerwy w sobotę, kiedy nie mogli skorzystać z zawodników z pierwszego zespołu, wygraliśmy my 4-1, pojechaliśmy do Kluczborka, gdzie tak naprawdę 8 zawodników z pierwszego zespołu zostało na nas wystawionych. Przegraliśmy mecz 3-1, tak naprawdę najniższy wymiar kary, jak każdy pamięta. Także mówię, no nie wiadomo, czego się spodziewać po zespole z Kluczborka. Śledzimy na pewno mecz juniorów, śledzimy mecz pierwszego kadry, pierwszego zespołu i wtedy będziemy mądrzejsi, kto w tym meczu przeciwko nam może zagrać.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę powodzenia.
No nie, dziękuję, że mnie zaprosicie.
Dziękuję panie Łukaszu. Więc cóż pozostaje mi w tym momencie do zrobienia? Zapraszam serdecznie w niedzielę do Kluczborka na stadion KKS-u Kluczbork przy ulicy Sportowej. Start o godzinie 15. No, jeśli komuś się nie będzie udało dotrzeć do Kluczborka, to zapraszamy do śledzenia wyniku na żywo na stronie www.opolskaliga.pl. A więc to z mojej strony tyle. Dziękuję za to, że Państwo mnie oglądają i słuchają.
I w tym momencie pojawia się tablica z tym, jakie spotkania, ze wszystkimi spotkaniami 11 kolejki. Do usłyszenia.
Are you super, super fly?
Yeah, we super, super fly.
And we gonna take you high,
'Cause we super, super fly.
Are you super, super fly?
Yeah, we super, super fly.
And we gonna take you high,
'Cause we super, super fly.
Super fly guy, if you like it or not, then you know there's no pity, 'cause my city is hot. Here's another lesson, just before I retire. Take another hit from my liquor barbed wire. Representing styles as I'm strolling along, collecting hit after hit, so I guess I drop bombs. I know you've never heard a rapper like me. That's because I'm super fly and a funky MC.